Dzień dobry, dzisiaj kolejny gość, tym razem studentka medycyny, pani Karolina Rudnicka.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Sprawdzimy m.in. co o celiakii wie przyszły lekarz oraz co dzieje się z naszym organizmem, gdy zatrujemy się glutenem. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka Weronika Bezglutenowo. Na początek może powiesz coś więcej o sobie, dlaczego akurat ten kierunek, jaka specjalizacja, który rok studiów?
Dlaczego medycyna? Myślę, że to dlatego, że od zawsze interesowało mnie ludzkie ciało. To, co się z tym ciałem dzieje, jego budowa. Też bardzo interesowało mnie to, jak wyglądają różne schorzenia i co może się z tym ciałem dziać w trakcie choroby. No i bardzo cieszy mnie to, że udało mi się na te studia dostać, ponieważ daje mi to po prostu w przyszłości możliwość, żeby ludziom pomóc, żeby ulżyć ich cierpieniu w tych chorobach. I to jest coś pięknego. A jeżeli chodzi o specjalizację i rok studiów, aktualnie skończyłam rok piąty, od października będę już na roku szóstym. A jeżeli chodzi o specjalizację, myślę, że w trakcie tych 2 lat, które jeszcze mam do rozpoczęcia rezydentury, dużo się może zmienić, ale myślę o psychiatrii albo o ginekologii, kto wie, może.
A co o celiakii wie taki student medycyny? Dużo się mówi na tego typu studiach o alergii i nietolerancji pokarmowej?
Ja myślę, że tak, dlatego że jest to temat poruszany na kilku przedmiotach. Między innymi jest to temat z pediatrii i temat z gastroenterologii, też było to tam poruszane. A poza tym myślę, że jest to choroba, która gdzieś tam wcześniej czy później w ciągu naszej kariery na pewno napotkamy na osoby z celiakią, więc warto, naprawdę warto coś wiedzieć na ten temat.
No dobrze, powiedzmy, że jestem takim pacjentem, który do Ciebie trafia. Jakie objawy mogą Ci sugerować, że mam celiakię albo nietolerancję na gluten czy alergię?
Jeżeli taki pacjent przychodzi do mnie i na przykład mówi mi, że męczą go bóle brzucha, że od jakiegoś czasu ma biegunki, że ma zaparcia, że na przykład zauważył, że po różnego, no, na przykład jeżeli ja zapytam, czy zauważył, że po czymś się to pogarsza, no to na przykład, że po zjedzeniu chleba na przykład. Jeżeli zapytam i powie mi, że na przykład ma kogoś w rodzinie, kto choruje na celiakię, dlatego że celiakia jest chorobą genetyczną, więc jeżeli występowała już wcześniej u kogoś w rodzinie danej osoby, no to to już jest taka też duża wskazówka w trakcie procesu diagnostycznego dla lekarza. Warto też wspomnieć tutaj o tym, że jeżeli chodzi o te objawy, to celiakia tak naprawdę ma różne twarze.
Ta, o której teraz opowiadałam, to jest taka postać klasyczna, czyli postać jelitowa, tak? Czyli te objawy takie ból brzucha, biegunki, zaparcia. Natomiast może się również objawiać jako zaburzenia skórne, na przykład choroba Duhringa. Pojawiają się wypryski na skórze, więc warto, żeby też dermatolodzy na temat tej choroby wiedzieli. Może na przykład celiakia powodować występowanie różnych innych chorób autoimmunologicznych, na przykład choroby Hashimoto. To są też takie objawy, jeżeli ktoś ma na przykład takie objawy niedoczynności tarczycy czy coś takiego. Warto myśleć o tego typu chorobie.
Jako lekarz podejrzewasz u mnie nietolerancję na gluten. Jakie badania zlecisz?
Mhm. Na pewno zlecę przeciwciała z krwi. Będą to przeciwciała w grupie IgA i będą to przeciwciała przeciwko transglutaminazie tkankowej, przeciwko endomyzjum, a także przeciwko gliadynie. Mogę również zlecić biopsję. Znaczy to już bardziej lekarze gastroenterolodzy, ale mogę również zlecić biopsję, czyli pobieram wycinek z Twojego jelita i oglądam pod mikroskopem, jak ono wygląda. Dlatego, że w przypadku celiakii dochodzi do zaniku kosmków jelitowych. I wcześniej w procesie diagnostycznym było tak, że trzeba było robić 3 takie badania biopsyjne, ale to wcześniej, że przy podejrzeniu choroby jedno badanie, w trakcie diety bezglutenowej drugie badanie i trzecie po rozpoczęciu. W tym momencie po rozpoczęciu przyjmowania glutenu trzecie badanie. I w tym momencie to tak nie wygląda. Żeby stwierdzić celiakię, należy mieć pozytywne wyniki badań właśnie z przeciwciał, tych, o których mówiłam, plus w zależności od tego, czy mamy do czynienia z pacjentem z populacji pediatrycznej, czy mamy do czynienia z pacjentem dorosłych, według wytycznych z 2020 roku, u pacjentów pediatrycznych można odstąpić od biopsji, jeżeli mamy pozytywne wyniki badań przeciwciał plus typowe objawy i badania genetyczne, bo badania genetyczne też można zlecić i będą to badania w kierunku HLA DQ2 i DQ8. To jest to są antygeny zgodności tkankowej, które występują na komórkach układu immunologicznego pacjenta i to one predysponują taką osobę do rozwoju celiakii. Więc te badania genetyczne też są do zrobienia i można tak zrobić. Natomiast w populacji dorosłych ta biopsja jest już wymaganie do postawienia 100% diagnozy.
Masz ciekawskiego pacjenta, który pyta cię teraz, dlaczego ja? Czy to tylko geny, czy jakieś takie moje nieszczęście?
Jeżeli chodzi o rozwój celiakii, no to są trzy takie elementy, które wpływają w ogóle na jej rozwój, tak? Po pierwsze genetyka, po drugie, też jest to dość ciekawe, ale na przykład jeżeli wykazano, w ogóle są takie badania, że jeżeli w trakcie pierwszego roku życia dzieci na przykład przyjmują antybiotyki i ta mikrobiota, która w naszych jelitach się znajduje, ona ulega jakiemuś zaburzeniu, dochodzi do zaburzenia bariery jelitowej i wtedy też może dojść do rozwoju celiakii, czyli na przykład są to również czynniki środowiskowe, tak? Samo narażenie na gluten, te zaburzenia mikrobioty, o których mówiłam. No i cóż, no, choroba nie wybiera, mimo wszystko.
A czy zwykła morfologia krwi może nam coś powiedzieć?
Pewnie, że tak. Jeżeli chodzi o celiakię, warto wiedzieć, że te kosmki jelitowe, które w jej trakcie zanikają, w trakcie choroby, one są odpowiedzialne tak naprawdę za prawidłowe wchłanianie różnego rodzaju substancji odżywczych. I w momencie trwania choroby może na przykład dojść do rozwoju anemii z niedoboru żelaza, powiedzmy. I jeżeli taki lekarz widzi w badaniach, że ta anemia jest i jest powiedzmy oporna na przykład na leczenie żelazem, no to może to takiego lekarza ukierunkować na jakieś zaburzenia wchłaniania, w tym może być to celiakia.
A jak szybko można zacząć diagnozować dzieci? Jest jakiś taki rok życia, który musi dziecko przekroczyć, by zacząć diagnozę na celiakię?
Wydaje mi się, że w momencie, kiedy pojawią się już objawy, kiedy rodzice te objawy zauważą, no to wtedy już warto zgłosić się do lekarza i rozpocząć ten proces diagnostyczny. Czyli jeżeli na przykład takie dziecko już zacznie się skarżyć. No, ja widziałam na przykład pacjentów diagnozowanych, którzy no, mieli po 5 lat. Zależy, kiedy te objawy się tak naprawdę pojawią, nie? Bo to wcale nie musi być tak, że to się pojawiają w populacji pediatrycznej. Objawy mogą się też pojawić później u osób dorosłych.
No to wracamy do osób dorosłych.
Mhm.
Niechcący zjadłam coś z glutenem. Jak mogę pozbyć się tych efektów zatrucia?
Mhm. Mhm. No tutaj no, musimy to przeczekać, tak? Czas tutaj na pewno pomaga nam ten gluten z organizmów wydalić. Można pomóc sobie jakimiś lekami rozkurczowymi, tak? Czyli które są bez recepty, tak? Pójdziemy do apteki, możemy nawet poprosić farmaceutę, żeby nam coś zasugerował, że mamy tego typu sytuację, jakieś leki rozkurczowe, przeciwwymiotne.
Czy jak po tym filmiku ktoś stwierdzi, że chciałby skonsultować się z lekarzem, do jakiego najlepiej miałby pójść?
Mhm.
Jakiego wybrać?
Przede wszystkim warto mieć kontakt ze swoim lekarzem pierwszego kontaktu, tak? Warto z nim rozmawiać, warto dzielić się z nim swoimi obserwacjami. I lekarz pierwszego kontaktu już dalej podejmie decyzję, jak to będzie wyglądać, aczkolwiek jeżeli chodzi o diagnostykę dorosłych, no to myślę, że tutaj gastroenterolog będzie najlepszym wyborem.
Na koniec wiemy już, jak zdiagnozować, jakimi badaniami zdiagnozować tą naszą celiakię, ale jakie badania wykonać, by sprawdzić, czy prawidłowo trzymam dietę.
Są takie trzy elementy, jeżeli chodzi o kontrolę właśnie utrzymywania diety bezglutenowej. Tak jak mówiłam, lekarz pierwszego kontaktu jest bardzo ważny w ogóle w procesie leczenia jakiejkolwiek choroby. Więc same obserwacje lekarskie, tak? Czyli przychodzi na przykład pacjent do mnie i ja widzę, że na przykład jego stan się poprawił, tak? Że utrzymuje tą dietę. Pytam go również, tak? Czy rzeczywiście ta dieta jest utrzymywana. Druga opcja, no to jest zrobienie przeciwciał. Jeżeli pacjent utrzymuje dietę bezglutenową, no to po okresie około 6 do 12 miesięcy te przeciwciała albo powinny całkowicie gdzieś tam być na poziomie takim nieoznaczalnym, albo znacząco się zmniejszyć. Dlatego te przeciwciała warto robić zarówno na początku procesu diagnostycznego, kiedy mamy już podejrzenie celiakii, następnie po rozpoczęciu diety bezglutenowej, żeby sprawdzić, jak sytuacja wygląda. A także nowością na rynku jest immunogenny peptyd glutenu. To jest coś, co można wybadać w moczu i w kale. W moczu pojawia się troszeczkę szybciej, bo po kilku godzinach, natomiast w kale po kilku dniach. I jest to taki test kasetkowy. Wygląda to trochę jak test ciążowy. Nakłada się kropelkę moczu na taką kasetkę, pojawia się nam kreska, no, że wszystko zrobiliśmy dobrze, tak, czyli próba kontrolna. I jeżeli spożyliśmy gluten w jakimś tam niedalekim czasie, no to pojawia nam się wtedy druga kreseczka, że rzeczywiście ten peptyd jest obecny. Takie badanie można na przykład zrobić, jeżeli rodzice chcą skontrolować, czy dziecko rzeczywiście tą dietę bezglutenową utrzymuje, na przykład, nie wiem, czy na wycieczce, czy w szkole. A poza tym lekarz też może zrobić takie badanie, jeżeli na przykład ma podejrzenie celiakii lekoopornej, czyli znaczy celiakii, która nie reaguje na dietę bezglutenową w ten sposób. Jeżeli w trakcie leczenia pacjenta dietą bezglutenową nie dochodzi do poprawy stanu zdrowia, no to taki test nam mówi, czy to jest celiakia, która no, tą dietą nie da się kontrolować, czy też pacjent po prostu nieprawidłowo tą dietę utrzymuje.
Znów dowiedzieliśmy się kilku ciekawych rzeczy oraz poznaliśmy dobrze zapowiadającego się nowego lekarza. Dziękuję Ci, Karolino, za obecność, a Wam za oglądanie kolejnego odcinka. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnej ciekawej rozmowy, to zasubskrybujcie kanał, oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz podzielcie się opinią w komentarzu. Do zobaczenia w kolejny piątek, oczywiście o godzinie 18:00. Cześć!